Panie mój Boże, przychodzę dziś przed Twoje oblicze z sercem pełnym niepokoju. Wiem, że mnie słyszysz. Wiem, że jesteś blisko. Nawet wtedy, gdy wszystko we mnie krzyczy z bólu i bezradności. Dlatego przychodzę, nie z pychą, nie z oskarżeniem. Przychodzę z prośbą. Przychodzę z troską, która mnie przerasta. Przychodzę jako ktoś, kto nosi w sobie miłość większą niż słowa. Ty, który widzisz wszystko, wiesz, jak bardzo kocham swoje dziecko. Wiesz, jak noszę je w sercu każdego dnia, w radości i w bólu, w chwilach nadziei i w godzinach ciemności. Dziś jest jedna z tych trudnych chwil. Dziś moje dziecko mierzy się z problemem, którego nie potrafię już objąć ani zrozumieć, ani naprawić. A ja, jako rodzic, czuję się bezsilny. Dlatego wołam do Ciebie, Panie, proszę, wejdź w ten zamęt. Wejdź w to, czego nie potrafię uporządkować. Ty znasz źródło tego cierpienia, Ty znasz drogę, która z niego wyprowadza. Nie muszę Ci tłumaczyć szczegółów. Ty znasz nasze serca lepiej niż my sami. Dotknij serca mojego dziecka. Proszę Cię o to całym sobą. Przynieś mu pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pokaż mu drogę wyjścia. Obdarz mądrością, której ja nie potrafię dać. Wzmocnij tam, gdzie ja nie mogę dotrzeć. Osłoń przed tym, co niewidzialne, ale rani. Zabierz to, co go przygniata, co odbiera mu nadzieję i chęć do życia. Boże, błagam, nie pozwól, by zwątpiło. Nie pozwól, by poddało się w tej walce. Poślij światło, nawet maleńkie, które poprowadzi je naprzód. Postaw na jego drodze ludzi, którzy będą wsparciem, nie ciężarem. Pomóż mu odzyskać siły, wiarę w siebie, ufność do życia. Pozwól mu na nowo zobaczyć piękno świata i poczuć, że jest kochane. Nie tylko przeze mnie, ale także przez Ciebie. Jeśli w czymś zawiniłem, jeśli to ja w jakikolwiek sposób przyczyniłem się do tego cierpienia, niech wina spocznie na mnie. Proszę, nie karz mojego dziecka za moje błędy.
Wiem, że jestem tylko człowiekiem, słabym, ograniczonym, często zagubionym. Ale jeśli trzeba zapłacić cenę, pozwól, że to ja ją poniosę. Daj mi siłę, by nieść ciężar, jeśli dzięki temu moje dziecko będzie mogło pójść lżej przez życie. Ojcze, Ty jesteś miłością. Ty jesteś dobrem, które nie przemija. Ufam Ci. Nie dlatego, że wszystko rozumiem, ale dlatego, że wiem, że jesteś wierny. Nawet wtedy, gdy świat się chwieje, Ty trwasz. I dziś proszę Cię, okaż swoje miłosierdzie. Nie ze względu na moje zasługi, ale ze względu na Twoje serce. Zlituj się nad moim dzieckiem. Otocz je opieką. Uzdrów, uwolnij, umocnij. Jeśli mogę coś ofiarować, to ofiaruję wszystko, co mam. Każdą moją łzę, każdą noc nieprzespaną z lęku, każdą chwilę zwątpienia, każdy ból ciała i duszy. Niech to wszystko stanie się modlitwą wstawienniczą. Weź to, Panie, i zamień w dobro. Niech mój trud nie idzie na marne, ale służy czemuś większemu. Daj, by z tego cierpienia wyrosło coś nowego, coś silniejszego. Dziękuję Ci, że jesteś, że słyszysz, że nie pozostawiasz mnie samego, że mogę przyjść do Ciebie w najciemniejszej godzinie i wiedzieć, że Ty nie odwracasz wzroku. W Twoje ręce oddaję moje dziecko. Ty, który jesteś Ojcem i źródłem życia, bądź jego siłą, bądź jego ratunkiem, bądź jego pokojem. Amen.